Toruń, miasto piernika i Mikołaja Kopernika. Kolejny pociąg odjeżdża. A! No to ruszamy na kolejny maraton. No, zaczynamy kolejną przygodę, kolejny maraton, ale będzie dobra zabawa, więc luz, blues, biegniemy. Rozbieganka. Czas przywitać się z Kopernikiem, naszym wybitnym Polakiem. Piękna ta starówka. Ależ pięknie. Tak przedstawia się Toruń. Moto Arena w Toruniu i kolejny maraton do ogarnięcia. 131. No, trochę się tego nabiegało. Pogoda mglista, ale nie czysta, więc chyba będzie ok. Zastanawiam, kiedy zakończyć sezon, ale jeszcze może jeden maratonik i kończymy. I 3 tygodnie roztrenowania i potem w grudniu powrót na ścieżki biegowe. Tak to jest. Trzeba będzie się pożegnać z zawodami, treningami i odpocząć. Ważne jest, żeby się zresetować, zregenerować i ruszyć do boju na sezon 2023.
Dlaczego nie jestem zaskoczony?
Analiza trasy. Idziemy do biura zawodów. Ogarnąć. Jest maraton.
Góra z górą się nie spotka, kolego, cześć.
Cześć w Polsce, jak to mówisz, góra z górą się nie zejdzie, ale na maratonie się spotkamy. Luźniutko dzisiaj, spokojnie, także fajnie. Jest Moto Arena. Jak to się mówi? Robi wrażenie. No, Toruń maraton. Zaraz zaliczamy. Dobra zabawa. Są znowu znajomi, bo wszędzie są znajomi. Jeszcze jest czas na przebranie się i rozgrzewkę. No, także 131 maraton przede mną, ale już bardzo luźniutko na zakończenie sezonu. Bardzo luźniutko. W zasadzie też nie mogę doczekać okresu roztrenowania, bo potem ze zdwojoną siłą super ruszyć do przygotowań, do wpisania w kalendarzu jakichś fajnych startów albo własnych projektów. No. Także to jest też potrzebny czas, właśnie czas odpoczynku i resetu, żeby przeanalizować poprzedni sezon i zaplanować kolejny. Kawusia. No, wszyscy jeszcze spokojnie są zagraniczni biegacze z Azji. No i wszystko na spokojnie się jeszcze rozgrywa. Odżywki, węglowodany, cukry. Co kto ma wypróbowane i co potrzebuje jeszcze organizm.
Teraz tu zagadamy kolegów z Azji. Hi guys, where are you from? Where are you from? Japan. Japan! Ah, is your first marathon?
But half.
Ah, but half. Okay, so good luck and have fun. Okay. No, chłopaki tutaj trochę speszeni.
No bo maratonu, pamiętajmy o tym, że bezpośrednio po rozpoczęciu rywalizacji na stadionie przy torem pojawią się najmłodsi, dzieci, młodzież, która będzie biegać do na dystansach od 100 do ponad 800 metrów.
Mówią, że no pierwszy, pierwszy, ale półmaraton, także no widać, że chyba może pierwszy raz biegną, na pewno pierwszy raz w Polsce. Jeszcze młodzi, jeszcze poddenerwowani, wielkie przeżycia, jeszcze nie ma tej rutyny, no ale trzymam kciuki, więc elegancko.
Oni na spokojnie, wolnym torem będą.
Już ścianka, idzie brzuch, już jest harmider, niedługo rozgrzewka, start, także są już pamiątkowe zdjęcia, ale najlepiej pamiątkowe zdjęcie z medalem. Żuk, ciągle trening, nie?
Ciągle w treningu.
Ciągle!
Nie ma czasu pobiegać.
Co niedziela 42, nie ma czasu startować, pobiegać.
Nie ma czasu pobiegać. <laughs> Same treningi.
<laughs> Trzymaj się, hej.
Powodzenia.
No i tak to jest. Człowiek wychodzi na trening na 42, a to sami znajomi. Dlatego tu przyjechałem sobie pobiegać i zrobić lajtowe wybieganko. <laughs> I się okazuje, że wiele takich osób sobie tutaj zrobi. No. Trzeba jeszcze toaletę ogarnąć. Baloniki. Pacemakerzy. Czas na start, czas na start. Wchodzimy, wchodzimy w strefy. Są kibice. Ła, Moto Arena. I już jesteśmy w środku. No, zobaczcie, zobaczcie. Taki klimat. Wow! Jeszcze troszeczkę truchciku. Dogrzewamy się, dogrzewamy się. Jeszcze wszyscy wchodzą. No i końcóweczka, żeby jeszcze, zaraz przerwiemy w czasie, jeszcze trochę rozciągnąć. No, także powoli, powoli się zapełnia i ruszymy. Zaraz start.
Ja dzisiaj zabawa, zabawa. Biegłem, biegłem, biegłem Poznań, teraz Toruń. Także zakończenie sezonu powoli. Luźniutko. Jakie błoto! Moto Arena. Ale puścili nas. Do zobaczenia. Ruszyli. Dajemy, dajemy. Poszli w pole. <laughs> Osobisty fotograf. Woda, woda. Okej, izotonik. Izotonik. No. Biegną, biegną. 10. kilometr. Jeszcze chwila. Nawrót. 1/4 zrobiona. A to już wracają. I połowa. Połowa. Liczymy od nowa. Hej! O to chodzi. Zabawa. Lecimy dalej. Jest połowa. Kibice. Dzięki serdeczne. Uuu. Jeszcze nie. Lecimy dalej. I wylatujemy na drugą pętlę. Już mniej ludzi zostało. Większość odpoczywa. A jeszcze trochę tam ludzi biegnie. Większość skończyła na półmaratonie. No ja lecę dalej. Trochę wieje. O, trochę ludzi ruszyło za mną. Banana wcinam. Ogólnie jest okej. Trasa dosyć płaska. Także luz plus. Jak mówią, jest zabawa. 40 kilometr. Uśmiechnięty, zadowolony, dwójka z małym hakiem. I kończymy maraton w Toruniu. No to lecę. Światło! Widzę światło! To już jest koniec. Nie ma już nic. Hej!
No i 131 za mną. Elegancko. Poszło. I o to chodzi. Miasto Toruń, dzięki. Hej. Dzięki, dzięki. Żegnamy Toruń. Było fajnie. Fajna trasa. Ładna meta. Także luz.
Na miejscu drugim Weronika Lenkiewicz z Olszewki, reprezentująca klub z Ostrołęki.
Hej.
No i najlepszą dzisiaj podczas 39.
A. Dzięki, dzięki.
edycji Toruń Maraton.
Trwają dekoracje i to jest koniec. 131 za mną. No dobra, jeszcze jeden stuknę w tym roku i kończymy sezon i roztrenowanie.
Kategoria Open jest podsumowana. Kolejna kategoria, począwszy od mieszkańców Torunia, także mieszkańców
A gdzie? To niedługo usłyszycie i zobaczycie.